No to już jedna z ostatnich przejażdżek tramwajem ulicą Westerplatte i Basztową, ale co tam tramwaje, już niedługo nic nie będzie tędy jeździć.
Rzeczywiście rozpoczynamy przebudowę ulicy Basztowej. W związku z tym to główne skrzyżowanie, które jest za nami, zostanie zamknięte zarówno dla samochodów, jak i dla tramwajów.
Kiedy ruszają prace?
Prace rozpoczną się siedemnastego czerwca. Pierwszy etap prac skupi się na tym rejonie, czyli zamknięte będzie skrzyżowanie ulic Westerplatte, Lubicz, Pawiej i Basztowej. Ulica Westerplatte też jest przewidziana do remontu. Będziemy przebudowywać jej fragment pomiędzy ulicą Zamenhofa a ulicą Lubicz. Tutaj mamy bardzo ważny przystanek. On będzie rozbudowany. Powstanie tak zwany peron wiedeński, który znamy już z innych ulic w Krakowie.
Czyli jak rozumiem, jest to kolejny etap rewitalizacji pierwszej obwodnicy.
Tak, kontynuujemy prace związane z przebudową pierwszej obwodnicy Krakowa. Ja przypomnę, że kilka lat temu przebudowaliśmy ulicę Podwale, przebudowaliśmy również ulicę Dunajewskiego, a kolejnym etapem jest właśnie przebudowa ulicy Basztowej.
Przeszliśmy kawałek dalej, no i jesteśmy przy ulicy Basztowej, tutaj obok jest przystanek tramwajowy, no i chyba tutaj najwięcej się zmieni.
Tak, rzeczywiście za naszymi plecami jest teraz jeden z najpopularniejszych przystanków tramwajowych w Krakowie. Po przebudowie, mniej więcej bezpośrednio przy torach tramwajowych powstanie dodatkowy peron, gdzie pasażerowie, którzy czekają na swój środek komunikacji, będą mogli spokojnie i bezpiecznie poczekać na odjazd.
No ale drugą ważną rzeczą jest to, że będzie tutaj ruch jednokierunkowy.
Tak, podobnie jak przy ulicy Podwale i przy ulicy Dunajewskiego, zmieniamy troszeczkę charakter pierwszej obwodnicy. Torowisko, które jest teraz zlokalizowane na środku tej ulicy, zostanie poszerzone i tory między sobą będą rozsunięte. Dzięki temu na samym torowisku oprócz tramwajów będą mogły pojawić się również autobusy, których też tutaj mamy sporo. Pozostanie oczywiście jezdnia dla samochodów, ale po zewnętrznej stronie plant i samochody będą mogły poruszać się tylko w stronę ulicy Długiej. Natomiast na pozostałej powierzchni wygospodarujemy drogę dla rowerów, dzięki czemu ta trasa wokół plant zyska kolejny odcinek. Tutaj istotnym elementem jest również plac Matejki. Zostanie on objęty strefą ograniczonego ruchu.
Już niedługo spacer plantami koło Barbakanu będzie o wiele przyjemniejszy, no ale nim to nastąpi i nim skończy się ten remont, no to porozmawiajmy. Jakie etapy, jakie terminy?
Prace rozpoczną się siedemnastego czerwca i będą trwały około pół roku. W pierwszej kolejności drogowcy wyłączą skrzyżowanie przy dworcu głównym i ulicę Basztową aż do skrzyżowania z ulicą Długą. Tutaj prace powinny trwać mniej więcej do połowy września. Po otwarciu skrzyżowania przy dworcu głównym robotnicy przeniosą się właśnie na skrzyżowanie przy ulicy Długiej. I tutaj mniej więcej od połowy września do końca listopada będą trwały prace budowlane.
No to nie pozostaje nic innego, jak zachęcić krakowian do spacerów plantami, a zaręczam Państwu, że są to bardzo przyjemne spacery.